Szkolne łazienki to prawdopodobnie najobrzydliwsze miejsce, w jakim byłem w ciągu dwudziestu lat mojego życia. Serio, jakby nawet nie próbuję tego wyolbrzymiać, bo na samą myśl o nich dostaję ciarek i podświadomie czuję smród tego miejsca. Ale najsmutniejszą rzeczą w całej tej sprawie jest fakt, że chociaż czekacie na to całą podstawówkę czy liceum, to i tak nie doczekacie się, żeby ktoś je kiedyś naprawił. Nie doczekacie się dnia, w którym wejdziecie do łazienki i zobaczycie czysty kibel, w którym to, co powinno znajdować się w środku, rzeczywiście tam jest, a nie na podłodze obok. Papier toaletowy, który po prostu jest. Jest lepszej jakości niż to szare, szorstkie coś. Czy chociażby drzwi, które nie są podziurawione jak po serii z kałacha. Jest wiele czynników, które powodują taki, a nie inny stan tych pomieszczeń, a pierwszą z nich jest prywatność. Ta, ten problem jest o tyle wyjątkowy, że nie da się go do końca rozwiązać, bo jeśli dasz uczniom więcej prywatności, skończy się tym, że poczują się bezpieczniej i zaczną robić jeszcze głupsze rzeczy, a same łazienki zostaną już doszczętnie zniszczone. Z kolei, jeśli nie zapewnisz im w ogóle tej prywatności, to zostaniesz oskarżony o p... I ponieważ jest to jedyne miejsce w szkole, w którym uczniowie mogą poczuć się trochę bezpieczniej, zaczyna im odwalać i robią naprawdę obrzydliwe rzeczy, o których porozmawiamy w tym filmie. Okej, kolejna sprawa to palenie i wejpowanie. Myślę, że każdy z nas się z tym spotkał i przyznaję, nie byłoby w tym nic złego, jakby raz na jakiś czas ktoś sobie kulturalnie zapalił. Ale w moim starym liceum to miejsce podczas każdej przerwy zamieniało się w jedną wielką chmurę dymu pachnącą jak miks tropikalnych owoców. Grupa trzydziestu dzieciaków, których średnia wieku nie przekraczała piętnastu lat, zaciągała się swoimi efojami, dyskutując przy tym o tematach pokroju kto ma lepsze, Bambi czy Leosia. Nie ma mowy, żeby w takich warunkach dało się normalnie skorzystać z toalety. Pomijam już fakt, że jeśli ktoś nie pali, codziennie spędza przerwy ze swoimi kumplami w kiblu i chcąc czy nie chcąc wdycha tą chmurę owocowej mieszanki, to tak czy siak jest w podobnym stopniu narażony na te wszystkie choroby płuc i tak dalej. Całym tematem palenia wiąże się jeszcze jedna ciekawa historia, którą wam teraz opowiem. Otóż kilka lat temu w moim liceum jakiś pierwszak zajmował kabinę, w której palił sobie swojego epa. I za bardzo się z tym nie krył do tego stopnia, że zauważył to nauczyciel. Jednak nie mógł sobie tak po prostu wejść do kabiny ucznia, więc czekał, aż sam wyjdzie. Gdy nasz palacz w końcu wyszedł i zobaczył nauczyciela, spanikował i chyba nie do końca wiedział, co zrobić. Zdjął spodnie i wybiegł na korytarz, oskarżając nauczyciela o wiadomo co, przez co prawie został wyrzucony ze szkoły. I o to właśnie mi chodzi. Granica między prywatnością i utrzymaniem łazienek w przyzwoitym stanie. Granica, która jest bardzo cienka i bardzo łatwo ją przekroczyć. Nie można przecież zamontować kamer, bo znowu ktoś zostanie pozwany, więc po prostu uznajmy, że nie ma wyjścia z tej sytuacji. Ale palacz to nie jedyny problem szkolnych łazienek, bo jest ich o wiele więcej. A jednym z nich są imbecyle, dla których zabawą jest rozwijanie całej rolki papieru i wrzucanie jej do kibla tak, aby nie dało się spuścić wody. Mimo że nigdy specjalnie nie lubiłem chodzić do szkoły, to moją główną motywacją, żeby tam iść, było złapanie jednego z tych śmieszków i przekazanie mu wystarczająco dosadnie, że takie coś nie jest po prostu zabawne. Jakby co wam to daje? Nie jesteście śmieszni, nikomu nie imponujecie, nie ma tam nawet dziewczyn, które mogłyby się z tego zaśmiać. Ale jeszcze gorsi byli ludzie, którzy zwijali ten papier w kulkę i moczyli go, a potem rzucali po całej łazience. Hmm, podejrzewam, że to może być jedna z osób, która się tym zajmowała. I nie wiem czemu, ale ich ulubionym miejscem zawsze był sufit. A taki widok to już chyba codzienność w każdej polskiej szkole. Dopóki taki papier faktycznie był przylepiony do sufitu, to nawet mi to nie przeszkadzało. Ale w momencie, gdy korzystałem z toalety i ta obrzydliwa mokra kula spadła mi na głowę, to...
Najgorsze, że po pewnym czasie ludziom znudził się papier i postanowili moczyć w kiblu te szczotki i rzucać nim po całej toalecie, co było w sumie całkiem śmieszne, dopóki taka szczotka nie trafiła ci w twarz, gdy tylko przekroczyłeś próg łazienki. Ale nawet to nie zbliża się jeszcze do najgorszej rzeczy, jaka zdarzyła mi się w szkolnej łazience. Wyobraź sobie, że pewnego dnia siedzę sobie na kiblu, w zasadzie to chilluję i gram sobie w Clash of Clans. I nagle zdaję sobie sprawę, że nie jestem sam. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdybym nagle nie zaczął słyszeć jakiegoś siorbania. To było już dziwne. Patrzę w dół, żeby zobaczyć, o co chodzi, a tam w kabinie obok widzę kolana dziewczyny i stopy jakiegoś gościa. Serio w szkolnym kiblu? Nie mogliście poczekać do końca zajęć? Pomijam tu już takie sytuacje jak spuszczenie petard w kiblu na zakończenie roku. Fakt, że zawsze w jakiejś kabinie to, co powinno zdecydowanie znajdować się w kiblu, było na ścianie. Czy brak mydła, które pozwoliłoby zapewnić chociaż minimalną higienę w tym miejscu. Ta. To była trochę bardziej męska perspektywa tego problemu, dlatego dziewczyny, możecie podzielić się swoimi doświadczeniami z tego wspaniałego miejsca. I nie zapomnijcie dać łapki w górę, jeśli film wam się spodobał.